Idzie tu o jakichś dziwnych rzeczach, mi opowiada.
To ty mi opowiedz, bo ja powiem, co ty mi powiedziałeś.
No wcale, że nie. Dobra. No i po chwili mówi, a weź się rozejrzyj. No to się rozglądam. Patrzę, patrzę, aż moim oczom ukazał się las.
Las.
Ale w lesie mały otwór. A wiecie doskonale, że lubię otwory. Czym bardziej ciasne i czym...
<laughs> Czekaj, bo zajady mi popękają.
Poczekaj, zajawkę robię. Czym bardziej ciasne i wilgotne, tym fajniejsze.
Dobra, spoko.
Dzisiaj będzie tylko otwór wejściowy, bo sam obiekt jest duży. To, że chodzę w kasku po lesie, to oznacza, że nie, że będziemy zbierać grzyby, tylko że za chwilę wejdziemy do obiektu. Dzień dobry!
Dzień dobry.
Jesteśmy i idziemy pod górę.
Tak.
W tych okolicznościach przyrody, w tym dziwnym czasie, że co chwila pada, a później nie pada. Dochodzimy.
To taka wiosenna pogoda.
Ja właśnie miałem dylemat ostatnio, czy jest to wiosenna, czy jesienna.
O, masz.
Początek zimy, czy koniec jesieni. Znaczy początek wiosny, czy koniec jesieni. Ale nie o to chodziło. Jesteśmy przy obiekcie, Przemek.
No ja już zaczynam się bać używać tych określeń, czy to jest bewerk, czy to jest pancerwerk, czy to jest bunkier, czy obiekt bojowy. No zaczynam mieć już powoli stany lękowe.
Dzisiaj studiowaliśmy sobie nomenklaturę i przy okazji takie specjalne pismo wydane przez jednego z niemieckich generałów, jak on się nazywał?
Forester.
Forester, bardzo mądry generał.
Dwa pisma nawet.
I
Jedno ściśle tajne.
no dlatego nie mówię o tym drugim, bo ściśle tajne. I w tym piśmie było dużo informacji, ale co najciekawsze, bo do tego dążę, nie ma mowy o pancerwerkach. I co teraz? Nas tu nie ma.
No tu nie ma.
A poważnie to obiekt 750.
Skąd wiedziałeś?
Napisane jest z błędem, bo jest pancerwerk. A pancerwerki to, jak już kiedyś Przemek wspominał, są to nazwy propagandowe.
Mhm.
Że burzu, one są takie. Gniotca nie łamiąca grupy takie.
No i tam, znaczy wiesz co, powiem ci tak, ja zachowuję daleko idący spokój, ja powiedzmy też nie staram się jakby tutaj,
<laughs> Ja widziałem ten jego spokój w samochodzie. Mhm.
Bo ja to lubię takie rzeczy, wiesz, to były emocje pozytywne. Natomiast chodzi o to, że istnieje zagrożenie, że to się jeszcze mogło później zmienić, że ostateczna wersja została przyjęta oficjalnie albo ze względów propagandowych, tudzież innych.
Ta.
I stąd może być zamieszanie. I wiesz co, problem polega na tym, że jest ile źródeł informacji, które są, jedne są niesprawdzone, drugie są czyimiś domysłami, czasami pewne rzeczy na szczęście daje się weryfikować, a ile do których my nie mamy dostępu, to jest kolejna sprawa.
A niektóre straciły po prostu ważność w tak zwanym międzyczasie.
Znaczy to wiesz, no ale one, wiesz, wprowadzona nazwa, to i tak nawet jak straci dokument ważność, to i tak została wprowadzona i to nie będzie ulegało wątpliwości.
W przyrodzie nic nie ginie, a my znowu o teorii, a w praktyce to jesteśmy pod obiektem i rozpoczynamy. Kanały wentylacyjne, wejście główne.
O, czekaj, znowu z kanałami to też, żebyśmy się nie popadli w niełaskę.
Przemek, to jest, wiesz co, to jest tak jak teraz z ministrami.
Oj, o polityce mnie nie.
Nie, nie o polityce. Ja chciałbym tylko zauważyć jedno, że żaden minister w tej chwili nie będzie chciał podejmować decyzji. Dlaczego? Dlatego, że po kadencji będzie komisja śledcza.
Powiem ci, że nie. Nie rozmawiamy, to jest kanał o fortyfikacjach, nie o polityce. Zostaw politykę.
No ale to nie chodzi o politykę. Chodzi o to, że zaraz znajdzie się ktoś, kto powie, że to jest Ludendorff, a nie Ludendorff.
Dobra. To, co zwraca uwagę, to popatrz, to jest rok budowy tego obiektu
<laughs> Boli mnie to. 38, 7, 6.
38-39. No tak, tak.
Nawet?
Zobacz, troszeczkę, mimo że eliptyczne, trochę inaczej wyglądają te chwyty niż na przykład na Pniewie.
Ale jak ty to pięknie zrobiłeś, tak. Mój ten pancerwerk jest. <laughs> Kurczę.
To, co następne, to co zwraca uwagę, farbomaskowanie zielone, ostało się, widoczne.
Kurde, nawet wrzuty już były elegancko.
No <laughs> to już późniejszy czas. Słuchaj, i to jest też kolejny z tych obiektów, który odwiedziłem ostatni raz w 2006 roku. Bo nie powiem, że ja się staram się przygotować.
Ja się zawsze tłumaczę.
Nie, bo ja się zawsze staram przygotować i wiesz co, otwieram, mam taki dysk, giga dane, zazwyczaj zdjęcia, jakieś dokumenty i wszystkie, z każdego obiektu mam przynajmniej jedno zdjęcie. No chyba że są takie, których nie ma co zrobić zdjęć.
No to dzisiaj robiłeś.
A to było 3 tygodnie temu.
Dobrze, to zacznijmy od tego, zanim wejdziemy tam.
No tam przy zapadnia raczej będzie, więc...
Tutaj, proszę Państwa, jest zapadnia, wejście, czyli standardy takie. I z drugiej strony druga zapadnia i strzelnica obrony wejścia.
No ale właśnie widzisz, my tutaj zaczęliśmy mówić o tych dokumentach i one wprowadzały w jasny sposób pewną standaryzację i pewne schematy i zasady. Tak można byłoby, bo w ogóle dokumenty były ciężkie do czytania.
Ty mów, a ja tutaj pokazuję przekrój ściany, bo bardzo fajnie widać zbrojenie.
Natomiast tak, i przede wszystkim to, co zwraca w tych dokumentach, to stosunek kosztu do efektu, tak by można było to powiedzieć. Czyli koszt, zasoby ludzkie, sprzętowe, inwestycje.
I to było pragmatyczne podejście.
Bardzo, bardzo. I to w tym dokumencie to przewija się.
Co więcej, o dziwo, dokument robił wojskowy, a ich nigdy bym nie podejrzewał, że są oszczędni.
Jeżeli chodzi o sprawy finansowe.
Wojskowy? Tak, no wojskowy, wojskowy.
Ale wojsko kosztuje, armia kosztuje, musi kosztować, zawsze kosztowała, a poza tym tak jak, no właśnie, no.
Wojny nie są tanie. Nie są dla biednych.
Dobra, silnie rozpylony. Ja to właśnie tą część to pamiętałem i też powiem tak, tak to jest, no to powinieneś wiedzieć, już kojarzyć, do takiego małego do góry.
Kapsel
Tak jest, to by było wejście do małego dzwonu obserwatora piechoty.
obserwacyjny. Czyli to, co pokazywaliśmy w kilku obiektach na górze, taki mały kapselek. Co więcej, do jednego z nich wchodziliśmy. Znaczy ja wchodziłem.
O, dlatego byłem pewien, że będziesz pamiętał.
Że będę wiedział. Czyli ty nie rzucasz kół ratunkowych z cyklu betonowych.
Będziesz wiedział.
Rozumiem.
Tak, ja jestem przyjaźnie, dobrze nastawiony.
<laughs> Tak. Dobrze, to tej wersji się trzymajmy.
Tam jeszcze była, oprócz tego była jeszcze wieża trójstrzelnicowa.
Dobra, my wchodzimy w miejscu, gdzie nie można było normalnie wejść, bo były ściany.
Tu była strzelnica obrony wyjścia w tym miejscu.
Poczekaj, co ty gadasz w ogóle?
A jak?
No co ty opowiadasz, człowieniu?
Tu była płyta.
Tutaj mamy dwie zapadnie od tej strony.
No i wszystko się zgadza.
Czyli tu była strzelnica?
Tu strzelnica była broniąca tych
Aha, okej, z dużą płytą.
z dużą płytą.
Płyta musiała być duża.
Tak.
Nie powiedzieć, że bardzo duża. Dobra, wracamy. Okej, zakręciłem się, jak zwykle zresztą. Powinieneś mi mapy drukować obiektów, w które wchodzimy. I kolejna ściana przesunięta.
I teraz tak, uważaj w tym obiekcie. Ja go nie pamiętam, ale wiem, że jest dwukondygnacyjny. To znaczy tyle pamiętam, że jest dwukondygnacyjny, więc na pewno ja muszę wyciągnąć latarkę.
Trzymamy się prawej strony. Aha, bo ty jeszcze tego nie zrobiłeś.
<laughs>
A tu dla odmiany już nie turkusowy, a niebieski.
A widzisz? Fajnie.
Piękny. Ściany też popękane.
Ty, no ale oni chyba coś pozmieniali, bo <laughs> przebija.
Strzelnica.
Zielony.
Uuu, no ja w ogóle, słuchaj, widziałem tu w kilku miejscach, myślę sobie, to są te glony, o których mówił Przemek.
Żartowałem.
No, teraz za późno. Jesteś jednak nośnikiem informacji, w związku z tym posłuchałem cię i będę wszystkim rozpowiadał tą wersję. Według Przemka to było. Nie, oczywiście pół żartem, pół serio.
To był dowcip.
Czasem takie szpilki wkładamy, bo no czasem wkładamy takie szpilki. O, tu mamy, tylko że zamknięte. Ktoś zapomniał otworzyć i niestety zardzewiło się.
Zardzewło się.
Tak jest. I tu mamy stróżówkę i portiernię.
Stróżówkę, Boż, Tomek, błagam.
Nie, no się śmieję, bo tak skojarzyłem sobie teraz, zobacz.
Izba Pogotowia Bojowego.
Tak, ale wyobraź sobie, wszedłeś albo z jednej, albo z drugiej strony przed chwilą z tamtej dziury.
I wchodzisz na stróża.
I wchodzisz tutaj Helmut to ja. Helmut mówi okej.
Jak on tutaj już jest, to powiem ci, to już musi być swój, albo naprawdę już mają przechlapane.
To swój. A tu była portiernia i tu się wchodziło z dokumentami. Nie, oczywiście nie słuchajcie mnie, bo ja w tym momencie się po prostu śmieję.
Dobre.
Wygłupiam. Przewody, jak zwykle w tym wypadku, pomieszczenie, w którym mieszkali sobie żołnierze, a przy okazji byli w robocie, bo w razie czego mogli sobie postrzelać. No podaję to, Przemek, w takiej wersji bardzo uproszczonej.
W porządku, jasne.
Bo ty zaraz byś tutaj powiedział mądre rzeczy. A nie każdy. Ale nie, faktycznie, Przemek, poczekaj.
Powstrzymuję się czasami.
Ale rzeczywiście te pomieszczenia zostały przemalowane. Ten groszek ewidentnie jest tutaj widoczny pod spodem, a później jest ta taka błękitna farba. Ale...
Ty, czekaj, ale właśnie ostatnio byłem na, bo ja też bywam na jakichś wycieczkach, daję się oprowadzać. I ostatnio byłem na wycieczce, na której właśnie przewodnik w tym obiekcie, kabelki się zachowały. I twierdził, że według badań przeprowadzonych przez Niemców wśród żołnierzy, to kolorem, który miał być przez nich najbardziej jakby akceptowalny i uspokajający, miał być żółty. Nie widziałem jeszcze żółtych ścian.
O. No ja też. Dobra, mamy kondygnację, którą sobie na razie odpuścimy, a przejdziemy sobie...
Tu też dużo nie będzie z tego, co kojarzę, bo jest rozpylony. Słuchaj, obiekt był duży jak na taki, znaczy nie duży jak na taki obiekt, ale był bardzo mocno nasycony tymi środkami ogniowymi, bo miał i moździerz maszynowy, i forteczny miotacz płomieni, i trójstrzelnicową, i sześciostrzelnicową. Także no sporo tego było.
I jest podobnie ustawiony jak tamten. Tylko tutaj jest podłoga. Ten, który z tydzień temu oglądaliśmy, no.
Tutaj też był zbiornik. Tak jestem przekonany, że to zbiornik musiał być
Jeszcze pozostałości, tam śrubki. Wow, tu fajnie śrubkę widać. W tym miejscu.
silnie wysadzony. Także uwaga pod nogi.
Tak jest. Po to mam kask, żeby się obronić przed takimi sytuacjami. Dobrze, to jeszcze nie schodzimy w takim razie.
Tu jeszcze chyba gdzieś po drodze w prawo, w prawo.
Jeszcze sobie trochę sobie...
Tu chyba nie byliśmy tylko.
Tu?
No, forteczny miotacz płomieni.
O, też jest. Ale one wszystkie były betonem pozalewane.
Nie, tam to nawrzucane jest tam.
W każdym?
No, bo zawsze się znajdzie jakiś mądry, kto tam wrzuci coś.
O, no dobra, okej, bo ktoś ostatnio mówił, że fajnie by było, jakby my tam zeszli. No to chcę zejść.
Chcesz zejść? Dobra.
To już potrzymaj proszę, żebym ja tylko ten początek chociaż złapał.
A, czekaj, a tu jeszcze są pozostałości zbiorniczka.
No właśnie dlatego chcę tutaj.
Tak to trochę wygląda przynajmniej.
Czekaj, jeszcze kawałeczek, niech się zorientuję, co mam do dyspozycji. Dobra. Pik, pik.
Wszystko dla widza.
Wąsko tu. Tak, dla fejmu to się robi.
Uwaga, podaję kamerę.
To się robi wszystko dla fejmu. Po to, żeby oglądalność była dużo większa.
Tak, to są pozostałości z głównego zbiornika na prawie 2,5 metra sześciennego.
O.
Paliwa do miotacza, nie napalmu.
Okej, no to mamy. Ale fajnie. Nie, myślałem, że gra. Jakieś kości zostały rzucone.
<gasps> Nic, nic.
Co?
Coś mi się przypomniało. Zostawiłem ziemniaki na gazie.
E? O, poważnie?
Żartuję. Nie, przypomniało mi się. A propos kości. Plama przy tydzień temu. O kościach nie było.
Nie rozumiem.
A dobra, to wytłumaczę ci kiedyś.
Aha, czyli jakiś temat. No zobaczcie. Rura odprowadzająca. Przemek wprowadził zamieszanie, ja już nie wiedziałem, o co chodzi. Jest ten zbiornik, w którym znajdował się, w cudzysłowie zaznaczam, napalm. A przy okazji...
Nie znajdował się tam napalm. Kiedyś powiem, ale nie, na razie nie dziś.
No dobrze. Pomieszczenie jest zielone, groszkowe w sensie.
I one wszystkie wyglądają tak samo, więc w następnych obiektach byłoby podobnie. Co prawda w niektórych jest troszeczkę więcej armaturki. Tak jak ja sobie przypominam, część jest zalana, choć no raczej one takie są takie do połowy zalane. No ale to tak wygląda. Duży zbiornik kwadratowy, nieciśnieniowy. Drugi był ciśnieniowy. Z jakieś 100...
Czyli dwa zbiorniki tutaj były?
No i cała armatura i jeszcze butle do przedmuchiwania po każdym wystrzale.
Mhm. No dobrze. To ja się wydobywam stąd. W takim razie. Cyk. Weźmiesz?
Pomóc ci?
Żebyś kamerę tylko wziął. Będzie mi po prostu wygodniej i bezpieczniej wyjść stąd. Będziemy się brudzić? Nie, nie ubieraj spodni. Po co? No.
<laughs>
Taki jesteś kolega.
Nie no, co ty?
No, tak, oczywiście. Nie, nie ubieraj spodni, bo to nie będzie potrzebne.
No, ale przecież ty masz spodnie, więc nie wiem, czekaj, tam już byliśmy.
No tak.
Teraz powinniśmy zejść na dół.
Tu?
Tak.
No dobra, nie?
Byliśmy. A może nie?
Bo my... A, dobra. Byliśmy.
Byliśmy, no.
Byliśmy.
Chyba jednak tak. Czekaj. Ale tu nie byliśmy.
Byliśmy, Tomek.
Też byliśmy.
Byliśmy.
No i można się pogubić.
Ja powiem ci, że naprawdę tak mam pewne obawy co do twojej zdolności orientacji.
Niebieskie. To mamy jeden poziom.
Tam już też byliśmy.
No dobra, poczekaj, bo tu widzę ościeżnicę fajną. Bardzo ciekawa ościeżnica. Też drzwi dzielone. Przypomnijmy, do czego były te drzwi dzielone,
Ojej.
bo tak naprawdę to myśmy mieli dwie wersje.
No właśnie, bo chciałem powiedzieć, że już to kiedyś to betonowe koło ratunkowe zakładałeś mi na szyję. To chyba przez te spodnie chcesz się zrewanżować.
Nie, nie.
Nie, tak naprawdę, tak wiesz co, słuchaj. Dzielone.
To poczekaj, to ty się zastanów, a ja tylko...
Ja już widzę. A, czekaj, nie, bo ja teraz nie chcę, żeby powiedzieć.
Poczekaj. Generalnie chodzi o to, że tutaj był jeden element drzwi, tak jak gdyby okno i drugi element drzwi otwierany, czyli jedne drzwi można było podwójnie. Miałeś chwilę.
Dobra, i to słuchaj, bo to jest kilka teorii i też właśnie niedawno trafiłem na jednym z kanałów taką teorię, która mówiła o tym, że w razie uszkodzenia to żeby było łatwiej otworzyć drzwi. Tylko te drzwi działały tak. Akurat w tamtym wypadku to działały tak, że dolne skrzydło po domknięciu, po zamknięciu było dociskane przez górne.
Aha.
Więc jeżeli by doszło do uszkodzenia tych drzwi, zwłaszcza górnej części, to i tak by dolnej się nie dało otworzyć.
To i tak by się zblokowały. Ale jeżeli...
Dlatego te teorie, powiem tak, ja nie wiem, ty mówisz tam teoretycznie, a praktycznie. No i rzeczywiście, jest mi w wielu sytuacjach o wiele łatwiej o pewnych rzeczach mówić, bo z nami jest jakiejś tam praktyki. Mniejszej lub większej, jeżeli chodzi o działanie tego typu rozwiązań, o uzbrojenie i takie rzeczy, dlatego jest mi łatwiej. Natomiast no, wystarczy czasami popatrzeć, jeżeli mamy dwudzielne drzwi, które jedne nakładają się na drugie, to uszkodzenie górnych drzwi i tak uniemożliwi otwarcie dolnej części.
No ale najprawdopodobniej...
Ale ma to uzasadnienie takie. Obiekty mają określoną wytrzymałość, być może. Dlatego tak było. I trzeba zachować szczelność obiektów i musi to być zrobione odpowiednimi drzwiami. Lekkie drzwi, które są wykonane z blachy, które w środku mają kształtowniki stalowe, byłyby przez mniejszą siłę materiału czy ciśnienia związanego choćby z wybuchem wepchnięte do środka znacznie łatwiej niż takie duże. I czy chodzi o zachowanie odporności bojowej obiektu. To jest jedna rzecz, która by przychodziła mi do głowy i chyba
A tu jest jeszcze jedna ciekawostka, tylko że jest ściągnięta prowadnica, to też mówiliśmy o tym, tu są drzwi suwane, przesuwne takie, że one się przesuwały tu.
przesuwne. Tak. I one były z kategorii lekkich.
No tak, jak suwane to tak, ale mimo wszystko te rygle też były takie solidniejsze deczko. Może nie jakieś tam mega, ale...
Są miejsca, gdzie można jeszcze takie drzwi zobaczyć.
Tak patrzę, że dużo pozostałości lutni tutaj jest.
Tu
Pokażę ci ciekawsze, a to za tydzień.
za tydzień? Za tydzień na dół schodzimy.
Tak. Nie, tak?
Tak.
Nie wiem, no. Chcesz tak rozdzielać te obiekty?
Chcę rozdzielać ze względu na to, że za dużo gadamy czasami i w związku z tym nasi...
Jak chcesz, to się mogę nie odzywać.
No dobra, już pogadaj se, pogadaj, bo ja wiem, że ty lubisz. A tu z drugiej strony mamy.
I poszedł.
No.
I poszedł i zostawił mnie samego.
No już po tym lesie cię szukałem. Ale jak widzisz, jednak mimo wszystko znalazłem. Niebieskie pomieszczenia, niebieski kwiat i kolce.
Także to może tak, skończmy akcent z drzwiami, po prostu w zależności od kategorii miejsca, pomieszczenia, elementu obiektu, to takie były drzwi.
Mhm.
Zobacz.
Tu nie było, nie ma drzwi.
Aha, nie, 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 nie.
Nie ma ościeżnicy.
Ale tu na pewno były drzwi i powiem ci, i tu ja bym stawiał na właśnie dwuskrzydłowe, które by otwierały się do środka.
Tak, no oczywiście, bo są kotwy od nich.
Bo jakie jest zagrożenie przy miotaczu? Jest takie, że po prostu nastąpi eksplozja tego paliwa, które znajduje się tam w zbiornikach. I gdyby otwierały się na zewnątrz, to łatwiej byłoby je wyrwać, a otwierające się do środka w razie tam wzrostu ciśnienia w pomieszczeniu doszczelnią się.
Mhm, tak. Przemek, ale ja bym poszedł tutaj w kierunku. Zgadzam się oczywiście z wersją.
I powiem ci, że więcej jeszcze, może się okazać, że tu były jeszcze drugie drzwi typu lekkiego.
Właśnie o tym. Nie. Lekki nie byłoby gdzie schować. Natomiast zgadzam się, że tak.
A mogły być otwierane, a halo, halo, są nie tylko przesuwne.
No tak, właśnie do tego dążę, że tu była na pewno ościeżnica, bo są ślady po ościeżnicy i moim zdaniem, idąc, łącząc twój tok myślenia, tutaj były jedne solidne drzwi, a z zewnątrz były drugie, które miały wytłumić ciąg dalszy po takim wystrzale.
O, to te już lekkie, jakby tamte puściły, to te by już tego nie utrzymały. Kiedyś to też jest kolejna rzecz, żeby takimi mitami się trochę zająć, to by trzeba było pójść w miejsce, gdzie są, czy znaleźć takie miejsca, gdzie są te drzwi całe, jednego, drugiego i trzeciego i czwartego typu i wtedy sobie zajrzeć, bo niektóre są takie rozsadzone wybuchem, że można zobaczyć. To są w niektórych wypadkach to są płyty stalowe grubości na palec, na dwa palce, tak? Zależy, które drzwi.
A wiesz, że dostaliśmy opierdziel ostatnio?
Za co?
Za miotacz, który robiliśmy. Powiedzieliśmy, nie, przepraszam, nie za miotacz, za drzwi te przy samym wejściu, czyli za kładzione drzwi, co robiliśmy materiał Open Klappen, bo okazuje się, że nie tylko w tym miejscu są w tak dobrym stanie, są jeszcze dwie pary drzwi, znaczy, że w sensie jedne i drugie drzwi do jednego z obiektów są całkiem dobrze zrobione.
A, co zapadnie.
Tyle, że w obiekcie prywatnym, do których nie mamy wstępu.
Wiesz co, no i to, ale no właśnie chciałem powiedzieć, że jakby tutaj staram się nie tyle, że pomijać te tematy, tylko podchodzić, jak to ty to mówisz, dyplomatycznie. Jeżeli czegoś zasada
Widzisz, widzisz? I cenzura się wprowadziła.
Tak.
<laughs>
Powiedz, że nie chciałeś, żeby to było tutaj reklama była. Nie, dobra, spokojnie, bo przeskoczyliśmy między tematami.
Nie chciałem.
Skończmy drzwi, proszę, skończmy drzwi.
Skończmy.
Żeby nie było, że później to Przemek wprowadza chaos. I jakby dopiero zobaczy, to wtedy się okazuje, że w niektórych tych drzwiach są kształtowniki, one są z dwóch stron obite blachą i to są bardzo lekkie drzwi, a są te takie wielocentymetrowe. I teraz trzeba byłoby po prostu przeprowadzić analizę, co nawet nie jest trudne, że w zależności od ważności miejsca i konieczności zachowania ochrony, one są różnej grubości.
To znaczy tu akurat moim zdaniem nie ma żadnej polemiki, tak po prostu było. I twoja wersja jest jak najbardziej prawdopodobna, by nie powiedzieć, że pewna. Natomiast
Dwudzielność drzwi jeszcze jedna rzecz. Ciężar. Jedno skrzydło 200 kg, 300 kg. Kurczę, no wiesz, to my jesteśmy dobrzy, że tak powiem, teraz wysportowane społeczeństwo jesteśmy, ludzie są silni, sprawni, a wtedy to nie byli wątli, niżsi, oni jakby nie poradzili sobie z tymi ciężkimi drzwiami.
zawsze kiedyś byli niżsi.
Zapadnia.
Przemek, właśnie, zapadnia i obiekty.
I kończymy zapadnię. Jeżeli z określonych przyczyn, no idziemy po tych obiektach, niektórych rzeczy ja bym nawet nie chciał pokazywać.
Ty opowiadaj, my chodźmy tu sobie jeszcze pochodźmy.
Nie chciałbym pokazywać, dlatego że szkoda, ale żeby to zniknęło. Natomiast są obiekty w rękach prywatnych, które nie są udostępniane. Ba! Niektórzy nawet nie chcą nas wpuścić, jak się pojawiamy. I to nie mówimy o obiekcie prywatnym, także tak przypominam, że sprawa jest jeszcze otwarta. Natomiast ja wiedziałem
Bardzo chętnie. I czarna polewka tam była.
o tym, że były naprawiane, prostowane, przygotowywane dwie płyty zapadni. I przyznaję, że w sumie to dopiero jak przeczytałem ten komentarz, to tak się zorientowałem, do kogo trafiła druga. Bo wiem gdzie.
Ale to tam też nas nie zapraszają.
Ale to myślę, że tam jeszcze.
Sami se wejdziemy. <laughs>
Nie, tam sami nie wejdziemy.
Dobra, drodzy moi, <clears throat> nasze gdybania czasami są takie, jakie są, a ja spróbuję w takim razie. Po to wyszedłem, żebyśmy się pożegnali, żeby trochę normalnego światła było, bo teraz znowu będę kombinował. Drodzy moi, oczywiście uważajcie na swoje bezpieczeństwo, uważajcie na to wszystko, co dzieje się w takich obiektach, jak wchodzicie. Czemu ty się zawsze chowasz za mnie?
No bo ty jesteś tutaj głównym...
No ale nie, ale wyglądasz jak taki malutki byś był, że ja taki kuń.
No ale ty jesteś taki duży, taki ogr. Ja to taki przy tobie jak ten, niziołek ten.
Wiesz co, już mi się zrobiło miło, że ty jesteś taki duży i mówię, fajnie, taki ogr. Okej, sprowadziłeś mnie na ziemię, rozumiem, <laughs> żeby nie było.
Możesz na mnie liczyć zawsze.
Panie i panowie, my sobie tak czasami gdybamy, ale tak naprawdę możecie się w komentarzach przyłączyć do naszej rozmowy, do naszego gdybania. Być może ktoś z was ma materiały, ma swoje wizje, swoje pomysły. Nie zawsze będziemy się z nimi zgadzać, ale zawsze możemy rozmawiać. Pamiętajcie, że jeżeli ktoś podaje coś bardzo kulturalnie, To zawsze chętnie rozmawiamy. Na tematy, że tak powiem, organizacyjne to ja się z reguły włączam, a na tematy ścisłe, tam gdzie trzeba pogłówkować i pomyśleć i trzeba być mądrym człowiekiem, to z reguły Przemek się udziela.
No i nie, proszę, nie gniewajcie się, bo czasami gdzieś tam my się dowiążemy do filmów, w filmach do tych komentarzy i nikomu nie chcemy jakby tam przykrości zrobić.
Nie, dlatego sami zauważyliście, że te wszystkie rzeczy, o których mówimy, są jak gdyby anonimowe.
Pół żartem.
Jeżeli kogokolwiek gdzieś tam wytkniemy palcem, że tak powiem, to nie po to, żeby zrobić komuś krzywdę, czy żeby się na nas gniewał, tylko żeby było wesoło i żeby też te osoby poczuły się takie bardziej dowartościowane, bo jakby pokazujemy, że zwracamy naprawdę uwagę, to o czym mówiliśmy w kilku odcinkach, zwracamy uwagę na to, co piszecie. Staramy się gdzieś tam brać pod uwagę to wszystko, co piszecie, co wychodzi w międzyczasie. Zresztą fajne pomysły też się pojawiają. Bardzo często, często tłumaczenia się pojawiają. Paweł chyba, o ile dobrze pamiętam.
No, a wiesz, ten, tak już kończąc, bo tutaj się rozciągnęliśmy.
Paweł nam wiele rzeczy pomaga. Jak zwykle.
Wiesz, jakbyśmy w mapę tak grali, to wiesz, którą byśmy mieli ten miejsce?
Loża szyderców, dwóch dziadków. A i to nie ze względu na wiek, tylko ze względu na to, że dwóch zgryźliwych tetryków się zebrało.
Myślę, że kiedyś się powinniśmy zacząć też, jakby nie, to kiedy powinniśmy zacząć nagrywać nasze rozmowy w czasie jazdy.
Nie, lepiej nie. Nie, <laughs> za duża oglądalność by była, ale poczekaj, bo tak nawiązałeś do mapetów.
Dobra.
Ja przepraszam, że tak skaczemy na inne tematy, ale bo jeden był chudy, a drugi był gruby.
<laughs>
Okej, dobra.
Niebezpieczny temat.
No, <laughs> tak.
Nie idźmy w tą stronę.
Ale wąsy mieli ładne. Dobrze, drodzy moi, starczy tego dobrego. Media społecznościowe jak zwykle i z dziką rozkoszą zapraszamy Was na kolejne odcinki. MRU, ciąg dalszy, za tydzień obiekt 750 ze strony tej takiej niższej, czyli niższa kondygnacja. Dzielimy czasami, a dzielimy po to, żebyście nie musieli poświęcać zbyt dużo czasu na oglądanie. Tylko raz albo dwa razy w tygodniu. No, starczy, się nagadałem, nie?
Dobra.
I pamiętajcie o bezpieczeństwie. Na razie, do zobaczenia.
Cześć.